Cześć, z tej strony Misiek i kontynuujemy serię Wielką Grecją na podstawce, więc no oczywiście to hoj, jakby ktoś nie zauważył, ale no chyba jak ktoś już to ogląda, to jest jakimś wielkim fanatykiem Bożym. A, nie zapisałem wtedy. No, czy to mi coś to da? Jakiś tutaj plus. Fabryki minus pięć, stabilizacji. No przecież nie wypowiem nikomu teraz wojny. Muszę iść w to. Bo to mi usunie. Ten meta coś tam. Ale trudno, najwyżej nie rozwinąłem trochę kraju przez to. Mógłbym teraz tam wycofać te śladem gigantów czy coś, stracić te kilkanaście dni, ale trudno. Zróbmy plan czteroletni. No, przyda nam się. Rozbudowa państwa. Metaxas opracował genialny plan uprzemysłowienia Grecji. Opiera się on na włoskim modelu gospodarczym korporacjonizmu i pozwoli nam osiągnąć pewną samowystarczalność oraz niezależność od ograniczających nas mocarstw. E, tutaj się wykorzystajmy nasze, zmuśmy rolników w fabrykach. Co mi się tu bardziej opłaca wpójść? Grecka autaria jakaś. Dobra, tam Hiszpania wybucha. Powiem szczerze, nie patrzyłem, o co chodziło. Teraz sobie możecie tam przeczytać. No i teraz właśnie nie wiem. Tak. Czy pójść tą zmuszenie rolników do pracy w fabrykach, czy wykorzystajmy nasze mocne strony?
Szczerze to nie mam pojęcia, w którym tu drzewko pójść lepiej będzie. No tutaj to nie muszę patrzeć, ale tutaj to ten... Szybkość rozwoju, umowa handlowa, koszt prawa gospodarczego, koszt prawa handlowego. Tu chyba pójdę w tą stronę jednak. No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Seria nie polega na tym, żeby grać historycznie, więc... Junta meksykańska, czyli wojnę mamy w Meksyku. No to, to, to te zasoby to tak średnio. Co ja mógłbym tu dać? Tutaj to nie, koncerny paliwowe jakieś. Hmm. Jakichś generałów, piechota, faszyści, dobra, to ten może być. Czyżby faszyści mieli prze przejąć władzę, to tak trochę źle dla Amerykanów służy, jak mam być szczery. No tak, mieć faszystów zaraz pod własnym nosem, to tak średnio bym powiedział. Ale zobaczymy, czy tam Ameryka może zareaguje na to. Ale mnie to na razie nie odbijam. Nasze problemy finansowe wydają się nie mieć końca. Nieuregulowane zobowiązania i zadłużenia sprawiły, że nasza sytuacja gospodarcza jest tragiczna. Musimy przeprowadzić celową dewaluację naszej waluty, co pobudzi przepływ kapitału zagranicznego, choć w dłuższej perspektywie zaszkodzi to części naszego zadłużenia. I teraz nam się zadłużenie obudzi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ogóle. Jak działa zasada. O incydent na Hindenburgu. Niewiele brakowało. Na razie decyzję mamy tylko zmiażdżyć i w ogóle propaganda, więc na razie to tam... Faszyści są na przyjaźń, tylko komuniści i republikanie są na minus. Młodzieżówka narodowa. Bardzo wolno to będzie iść. Trochę mi się to nie podoba, ale trudno. Najważniejsze, żeby było do przodu. Zmienili to ikonkę teraz? Albo mi się zdaje. Zamiast zrobić lepsze A I, to będą ikonki zmieniać. Dobra, gospodarczo jesteśmy chyba już ogarnięci. Może zróbmy to, żeby czego jakby się... Mamy broń z tysiąc dziewięćset osiemnastego? Ładnie, czy tam któregoś zacofani.
Mm. Na razie tutaj oficerzy to tam dewaluacja. Wykorzystajmy nasze, nasze strony. Grecja to kraj rolników i dóbr luksusowych. To nie jest powodem do wstydu. Tak, Niemcy na masową skalę produkują czołgi i myśliwce. Ale jak wam się zdaje, skąd wziął się tytoń w fajce Hermana Göringa? My, Grecy, znamy nasze mocne strony, jeśli będziemy się ich trzymać, poradzimy sobie. Spłata części zadłużenia. Dobra, spłaćmy trochę zadłużenie. No, kij najwyżej nie będziemy nic budować. Trudno. No to to nie. Ale dajmy artylerię. Nie wiem, czy w ogóle mamy artylerię u nas, ale... Zaginięcie Amelii Earhart. To wielka strata dla lotnictwa. Hmm. Bardzo możliwe. Nasze to zadłużenie trzeba spłacić wszystkich. Grecja cierpiała z powodu zadłużenia od czasu naszej wojny o niepodległość w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku. A Wielka Wojna także nie przyczyniła się do zmniejszenia naszych obciążeń finansowych. Jeśli zdołamy spłacić nasze długi, na pewno bardzo pomoże to w przywróceniu względem stabilności greckiej gospodarki. Część radykałów sprzeciwia się jednak konwenansom politycznym i ekonomicznym. Myśmy spełnili wzmocnienie małej ententy. Czechosłowacja. Niesamowity rozwój zdarzeń. Zaraz to się przyjrzymy temu. Gdybyśmy spełnili żądania tych grup albo po prostu przyglądali się, jak świat się rozpada, że mogliśmy pojawić się okazję do stanowczych działań. Incydent na małym mieście Marco Polo, czyli tam Chińczycy się będą bić. Wow, wow. Banu... Czy wy poszliście w wypuszczanie ich? Serio? O nie. Powiem szczerze, że teraz mnie zaskoczyli, że oni wypuścili. Więc powiem szczerze, ludzie tak narzekają na tę podstawkę w ogóle, o, podstawka najgorsza, nie da się grać, a tutaj tak, no, no, powiem szczerze, zaskoczony jestem. Dobra, dorzućmy tu, a artyleria jest wzmocnienie artylerii. To to nie wiem, na razie to sobie zostawimy, potem N T R jeszcze.
Wojna domowa w Chińczych, w Chinach. Też tego nie widziałem, tak szczerze mówiąc. A, jakoś... Oddali im tereny? Chińczycy? Co tu się stało? Matko jedyna. Nie, jak muszę grać na podstawce, to co się tutaj dzieje, widzę, że tutaj no, coraz bardziej się ciekawie zaczyna robić. Japończycy bez żadnej wo- wojny dostają tereny od Chińczyków? A komuchy jeszcze nawet nie reagują na to. Matko jedyna, przecież to jest e, od razu reaga, re, reakcja. Co tu w ogóle daje? Efekt po wygraniu, dobra. Dobra, na razie spłaćmy tych Brytyjczyków, bo nam Brytyjczycy się przydadzą. Żeby ich spłacić. Wykorzystajmy nasze mocne strony. Zrobiliśmy cel narodowy. I teraz pójdziemy w otwarcie fabryk finansowych z zagranicy. Pod względem budowy i osadzenia załóg fabryki przekroczyliśmy wszelkie oczekiwania, ale nie ma wątpliwości, że rozwijamy się wolniej niż reszta naszych towarzyszy w Europie. Są kraje znacznie od nas bogatsze, które mogą nam pomóc w modernizacji, pod warunkiem, że nasz kraj mają... Jedna fabryka i jedna fabryka cywilna zostaną zbudowane w każdym z poniższych krajów, która opinia o Grecji... To ja mam zrobić jakoś, żeby to poprawić? Czyli muszę tak, Związek Radziecki poprawić relacje, nie wiem, co o to chodzi. Dobra, Cesarstwo Niemieckie. Co tu jeszcze było? Francja i Wielka Brytania. Francja i Wielka Brytania. Może się uda. Pewnie za tą ideologię, czy coś inna ideologia, ale może się uda, zobaczymy. siedemdziesiąt dni chyba, żeby się poprawiło. Bardzo lecimy w dół. Matko, pół punkta w dół. Może się uda jakoś to ogarnąć, żeby nie było aż tak źle. Chińczycy wybuchają dalej. I powiem szczerze, państwo chińskie upadnie? A to jest inna wojna już. Xibei? Chyba? Nie. A oni się postawili. Shaanxi? Nie wiem, to się tu już pogubiłem, szczerze mówiąc. Jak ta wojna w Chinach wygląda. Japończycy to, że uzyskali ten teren tak bez niczego. Ile to będzie gdzieś? sześćdziesiąt to jest sto dwadzieścia dni, to na spokojnie powinniśmy dać radę. A Niemcy, że mają, nie wiem, lepszą ideologię czy coś, to mają mniejsze się płaci, mniej się płacę, mniej płacę, mniej płacę. Zaraz skończymy to już polepszać, będzie najlepiej. Związek Radziecki najbardziej, najmniej opinii. Nie wiem, czy to u nich buduje, czy to u nas.
Brytyjczyków chcę spłacić i potem już będę miał mniej. Jak Brytoli spłacimy. Nie wiem, czy to jest ta lepsza, czy gorsza strona. Minus dwadzieścia procent fabryk. Mnie tak zachęca. Konsumpcyjnych. Dobra, lepszą broń zróbmy, jak mamy takie zacofanie. Dobra. Jak tu wyglądają Niemcy? Niemcy, przestań poprawiać relacje. Dobra, przestań poprawiać relacje. Przestań poprawiać relacje. Dobra, i tutaj jeszcze niech trochę poprawia relacje i będzie najlepiej. Bo przekotem to by było, gdyby to u nas zrobili. Że jedna fabryka cywilna i fabryka wojskowa, ale czy to tak działa, to ja nie mam pojęcia. Wydobycie skończone. Pierwsze to zróbmy to, bo to się ten połączenie. Brakuje nam nie tylko bazy przemysłowej, a także krajowej infrastruktury. Nasi sąsiedzi zurbanizowali swoje kraje. Już czas, byśmy też podążyli tą drogą. Nowe drogi nam powstaną, to jest ten plus. O, skończyła się. Jakby nasza gospodarka się pobudziła, tak jakoś coraz szybciej. A, bo już mamy osiem fabryk. To nie wiem, czy to u nas było, czy tam... A to u nas to było. No i hiper, duper fajnie. Jak mam być szczery. Więcej broni, więcej tego. O. Trochę będziemy mieć braki, mamy w tym. Mm. Weźmy od Szwecji. Najbardziej taki kraj. Manpower nam trochę urósł. Ale to nie wiem, mamy... Najpierw to może wrócimy tak, żeby to nie mieć braków. Dobra, spłata Brytyjczyków dalej.
Wydobycie mamy. Hmm. To już możemy pójść, bo już nie ma dużej kary. No i powiem szczerze, no powoli szykujemy się na wielką ofensywę, na Wielką Albanię. O, Jugosławia, Jugosławia się coraz bardziej rozpada. Nie wiem, co ten książę Paul myśli, ale... Wielka Antanta. Albo to są papety dalej. Ale no tak rozbijać własny kraj, tak. To jest zły pomysł, według mnie. Myślę, że to jest bardzo zły pomysł. Nie będę szpiegów robił, bo to gospodarka nie wydoi. Nie wydaje. Nie wydaje. No i próbujemy na razie te spłaty kredytów. No to nie wiem, czy to coś mi doda. Zarządzanie długiem wobec M K F. No i tu będę też musiał pójść. Coś. Dobra, to to szybko się zrobi. Tutaj generaliści, republikanie to nie, monarchiści też nie, komuniści. No to faszyzm tylko atak armii może być. Dobra, powoli fabryki się będą budować. Będziemy stawiać tego greckiego kolosa na nogi. Żebym mógł tu powalczyć coś o lepszą ten. Trochę manpower uzyskaliśmy, nie wiem skąd, ale to mi się podoba. Dobra. Zróbmy trochę już dywizji. Ile nam brakuje? jedenaście. Zróbmy jedenaście, żeby mieć... O, ideolo, żeby mieć jedną taką pełną armię. Zobaczmy, jak tam się sytuacja dzieje na Chinach, w, Chin, w Chinach. Bułgaria, Zjednoczone Królestwo. Mm.
Zależy im tylko na ochronie, jaką może zapewnić Neville Chamberlain. Uuu, nacjonaliści wygrali. Franco? Franco. Portugalia też chyba faszystowska będzie, bo tak wygląda. O, Mannlichery skończone. Ciężarówki, samochody pancerne. Ulepszony samochód pan-, przeciwpancerny. Goliaty. Ja chcę jakieś czołgi robić. No, na razie to pelotem zrobię. Mam nadzieję, że się wkręci jakoś ta linia obrotu i w ogóle. No na razie to wygląda, że kraj daje radę. Dobra, spłacamy ostatnie chyba e, długi. O, wypowiedzieli jednak wojnę. Już po Chinach. Nie mają szans utrzymać się z tyłu frontu. Wszystkie te fabryki, jakie tam były, już padły. Na pewno. To nie można wystawić. A, niewystarczające zasoby ludzkie. Dajmy to teraz. Już statek się wystawi? Dobra, wystawił się. No zobaczymy, jak to będzie. No bo jednak flotę musimy mieć jakąś tam flotę zbudowaną, żeby się bronić przed najazdami wrogów. Sofistyka i nauka. W ogóle chyba nie przeczytałem sobie tego. Specjalizowani się w nich starożytni Grecy, a teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy bystrych i dociekliwych umysłów, które odmieniają ten kraj, prowadzą nas w dwudziesty wiek. Nastawienie innowacyjne, technologiczne oznacza, że przez najbliższe pięćdziesiąt lat nie będziemy musieli próbować dogonić reszty Europy. Tytoń, oliwki, feta, winogrona, figi. Kiedy chcesz od życia tego, co najlepsze, zaopatrujesz się w Grecji. Nie powinniśmy problemu z ukazaniem naszego międzynarodowego wizerunku jako krainie dostarczającej najlepsze produkty luksusowe. Widać grecki luksus, staramy się dbać o naszych klientów, żeby pokazać, że no, nie jesteśmy zadupiem, że chcemy walczyć o nasz kraj, o nasze lepsze jutro, więc powoli sobie będziemy radzić z rozwojem naszego pięknego kraju.
Komunistyczne Chiny dołączają do... No, to już jest po Chinach, jak jeszcze im komuchy by powiedziały wojnę. Ale Mao trochę tak szczerze mówiąc się spóźnił i to bardzo dużo się Mao spóźnił. Bo mógł bardziej wcześniej wbić kosę w plecy. Dobra widzowie, to chyba na dzisiaj by był to ten tyle odcinek. Chyba że jeszcze chwilkę pociągniemy. Nie wiem, ile tam czasu te odcinki trwają, więc... Ale na razie tam mam parę. Dobra, to na dzisiaj to tyle. Więc dzięki za oglądanie, za to, że byliście, za to, że komentujecie, subskrybujecie, w ogóle oglądacie, więc cześć!